Szczęść Boże. Szanowni Państwo, w ramach tych kilku krótkich konferencji, mini wykładów chciałbym wrócić do pontyfikatu papieża Franciszka. Wiem, że ten pontyfikat już się zakończył. Obecnie rozpoczęliśmy i trwa pontyfikat kolejnego papieża, Leona czternastego. Natomiast może warto czasami spojrzeć na pewien dorobek, który zaproponował papież Franciszek. Encykliki, dokumenty, które zostały napisane przez Jana Pawła drugiego, wydaje mi się, że są do, bardzo dobrze znane. Oczywiście, myślę, że nie tylko dla bardzo wąskiego grona, ale także są przystępne i są dostępne dla wszystkich ludzi. I myślę, że do pontyfikatu Jana Pawła drugiego bardzo często wracamy, do jego dokumentów, wypowiedzi, homilii, kazań, encyklik. Natomiast papież Franciszek zostawił nam również cały wachlarz bardzo ciekawych dokumentów. Oczywiście nie chodzi tutaj, żeby wszystkie omówić. Postanowiłem wybrać cztery. Cztery dokumenty, które dotykają bardzo różnych tematów. Jeden dotyczy świętości, jeden dotyczy, co jest ciekawe, myśliciela, filozofa Pascala. Inny dokument, który nie jest napisany przez papieża Franciszka, ale przez kongregację, ale zaakceptowany, czyli na przykład Deklaracja o godności człowieka, czy wreszcie ta encyklika o sercu Jezusa. W ramach tych wykładów nie chciałbym dokonywać jakichś streszczeń, żeby Państwu przedstawić dokładnie treść tych dokumentów, bo wydaje mi się, że raczej tu chodzi o pewną zachętę, żeby samemu przeczytać te dokumenty i nie bać się dokumentów. Wydaje mi się, że my czasami mamy taką tendencję, że jeżeli jest dokument papieski, encyklika, deklaracja, adhortacja, to jest dla jakichś specjalistów. Okazuje się, że nie. Zarówno dokumenty Jana Pawła drugiego, no może za wyjątkiem Veritatis Splendor, gdzie papież bardzo mocno wchodzi w pewien język teologiczny, filozoficzny, to jednak one są napisane bardzo przystępnym językiem. I to tak samo widać to w przypadku dokumentów, które powstały w czasie pontyfikatu papieża Franciszka, czy napisane przez niego, czy przygotowane przez chociażby Kongregację Nauki Wiary. Więc pierwsza rzecz, nie bójmy się czytać dokumentów, dlatego że dokumenty, które powstają w czasie pontyfikatu danego papieża, też są pewnym przedstawieniem jakiejś linii Kościoła, pewnej, pewnej drogi, którą Kościół powinien podążać. Stąd myślę, że pierwszym elementem chociażby tego wykładu jest to, żeby po prostu śledzić, co papieże wydają. Ostatnio pojawił się wywiad z Leonem czternastym, podobno przygotowuje jakąś książkę, myślę, że pojawi się także jakaś jego encyklika i to jest dobry moment, aby pamiętać o tym, aby do tych lektur po prostu nadzwyczajnie sięgać. Może zacznijmy od encykliki Franciszka poświęconej świętości. Patrzmy, że również Jan Paweł drugi podejmował ten temat świętości. Chyba zresztą nie ma papieża, który o świętości nie mówi, czy nie zachęca do dążenia do świętości dla wszystkich chrześcijan. Papież w tej encyklice Exsultate, Gaudete i Exsultate, tak jest tytuł tej encykliki, bo większość encyklik zaczyna się po łacinie. Zaczynają się od, znaczy tytuły są brane z pierwszych słów encykliki przetłumaczone na język łaciński. Właściwie ta encyklika zbiera pewną naukę Kościoła na temat świętości. Znowu nie będę omawiał szczegółowo tej encykliki, ale chciałbym zwrócić uwagę na rzeczy, które są bardzo ciekawe w tej encyklice, czy mnie samego jakby bardzo mocno uderzyły. Po pierwsze, w tej encyklice sam zarys świętości jest oparty na ośmiu błogosławieństwach. Wydaje mi się, że znowu jest to pokazanie, że kazanie na górze, które wygłosił Chrystus, jest jakby fundamentem chrześcijaństwa. Jeżeli chcemy zapytać się, w czym tkwi istota chrześcijaństwa, to warto wejść na stronę Ewangelii i przeczytać kazanie na górze, które zaczyna się od ośmiu błogosławieństw, czyli tych dróg do szczęścia. Wydaje mi się, że samo to odwołanie się do ośmiu błogosławieństw, jakby jako pewnej drogi prowadzącej do świętości, pokazuje, że świętość i szczęście to nie są elementy, które są od siebie oddalone. Wydaje się, że bardzo bezpośrednio papież Franciszek chce pokazać, że szczęście chrześcijańskie polega po prostu na świętości. I oczywiście ta świętość to nie jest tylko jakieś umartwianie się, wyrzeczenie, że to jest poświęcanie się, jakiś trud. Oczywiście każda świętość wymaga pewnej pracy człowieka, ale na pewno pierwsze skojarzenie, jakie człowiek powinien mieć między świętością chrześcijańską i nauką Chrystusa, to jest szczęście, że właśnie świętość jest istotą szczęścia. Można powiedzieć, że według tej encykliki pojęcie szczęścia chrześcijańskiego i świętości są to pojęcia ze sobą tożsame. Świętość po prostu oznacza też pewne szczęście dla człowieka. Ale to, jak jak wspomniałem, nie będę tu omawiał tych poszczególnych elementów świętości zawartych w kazaniu na górze, bo wydaje mi się, że bardzo ciekawie jest to opisane w samej encyklice. Ale chciałbym zwrócić uwagę na inną rzecz. Mianowicie papież Franciszek również przestrzega przed pewnym niebezpieczeństwem związanym z dążeniem do świętości. I wydaje się, że to niebezpieczeństwo, tu jest, posługuję się terminem, który dotyczy pewnych herezji, które pojawiły się w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Chodzi o pelagianizm. Od Pelagiusza, od jednego z myślicieli, który zaproponował pewną koncepcję zbawiania się. Co to jest pelagianizm? Dlaczego papież Franciszek zwraca uwagę na to, żebyśmy przypadkiem nie mylili świętości z pelagianizmem? Bo pelagianizm to jest jakby wyakcentowanie, że cała świętość zależy tylko i wyłącznie od wysiłku człowieka. Wydaje mi się, że takim przykładem pelagianizmu, który może pojawić się gdzieś na pograniczach, gdzieś, gdzieś tam na obrzeżach chrześcijaństwa, to jest to, że dążymy tylko na przykład do działalności charytatywnej, dążymy do działalności humanitarnej, angażujemy się w pomoc innym ludziom i tak dalej i mówimy, tak, to już jest świętość. Nie, to jest działanie charytatywne, to jest działanie humanitarne. Patrzymy, że wielu ludzi, którzy często nie utożsamiają się z chrześcijaństwem, również takie działania podejmują. Bo świętość to jest jednak bardzo mocne powiązanie z Chrystusem. To jest również wejście w relację głęboką z Chrystusem, a nie tylko wysiłek ludzki. I dlatego Papież Franciszek trochę przestrzega, żebyśmy nie mylili czasami wielkiego zaangażowania, które jest piękne, wspaniałe i potrzebne na rzecz innych ludzi, że to jest tylko i wyłącznie świętość, że świętość tylko na tym polega. Nie, świętość również polega na tym, że człowiek przede wszystkim doświadcza bliskości Boga, że jego działania wypływają z tej bliskości, że ukazuje wielką tajemnicę miłości Pana Boga. Świętość to jest odkrywanie własnym życiem tego, kim jest Bóg. Oczywiście świętość, i myślę, że znajdziemy to zarówno u papieża Franciszka, jak i u Jana Pawła drugiego. Świętość absolutnie nie jest utożsamiana z bezgrzesznością, bo nie na tym polega świętość. To pięknie nazwał kiedyś Jan Paweł drugi, że świętość jest to pewne dążenie do wysokiej miary życia chrześcijańskiego. Czyli to nie jest stan doskonały, tylko jest to pewien proces, jest to pewien wysiłek, jest to pewien, pewna dynamika. Na tym polega świętość. Świętość nie polega na tym, że ja już jestem doskonały, ale nieustannie ku czemuś zmierzam. I można powiedzieć, że jeżeli człowiek zatrzymuje się w tym procesie, to jakby trochę oddala się w tym momencie od świętości. Świętość to jest taki nieustanny proces, właściwie nigdy nie kończący się. I wydaje mi się, że to możemy znaleźć zarówno w wypowiedziach Jana Pawła drugiego, jak i w tej encyklice papieża Franciszka. A oczywiście takim pięknym symbolem, wydaje mi się, że tej encykliki jest pewne wyrażenie, którym papież Franciszek wielokrotnie się posługiwał w czasie swojego pontyfikatu. To jest określenie święci z sąsiedztwa. Wydaje mi się, że to jest bardzo piękne określenie i też chyba dające nam zarówno nadzieję, jak i pewien taki element wiary w istnienie dobra wokół nas. Co to jest za pojęcie, ci święci z sąsiedztwa? Otóż papież Franciszek jakby zwraca bardzo słusznie uwagę na to, że gdybyśmy dobrze rozejrzeli się wokół nas, to byśmy zobaczyli, że wokół nas, w naszym otoczeniu, wśród ludzi, których znamy, których spotykamy, znajduje się wiele osób, które zawstydzają nas trochę swoją dobrocią. Nawet zawstydzają nas tym, zaskakują, że po prostu są niesamowicie dobrzy. Często są to ludzie bardzo prości, to nie trzeba mieć jakichś nie wiadomo jakich pokończonych fakultetów, nie wiadomo jakie stopnie świętości, nie, ale wiemy, że są tacy ludzie, którzy potrafią nas zaskoczyć, dlaczego on jest taki dobry, dlaczego jest taki pogodny, dlaczego nas tak onieśmiela swoją postawą. I właśnie takich ludzi, którzy często znajdują się wokół nas i niejednokrotnie nie będą ani beatyfikowani, ani kanonizowani, papież Franciszek nazywa świętymi z sąsiedztwa. I wydaje mi się, że to też jest taki dobry znak, żebyśmy potrafili się rozejrzeć wokół siebie i zobaczyć, że tacy ludzie po prostu gdzieś naokoło nas występują. Jeszcze takim na zakończenie, tak jakby zachęty właściwie, bo tak traktuję tę konferencję, do, do przeczytania tej encykliki, jest również pewien, to już w końcowej fazie tej encykliki pojawia się, że papież Franciszek wybiera takich parę jakby elementów, które według niego też mogą być przejawami czy pewnymi znakami świętości, czyli czegoś, do czego powinniśmy dążyć w naszym życiu. I na przykład uważa, że takim przejawem świętości, co też wydaje się dosyć interesujące, jest chociażby poczucie humoru.
Właściwie, jeżeli człowiek nie ma poczucia humoru, według niego no, czasami nie jest to dobry znak w drodze do świętości. Dlaczego to poczucie humoru? Ktoś się zada, zada takie pytania, co to ma wspólnego z religijnością, z pobożnością, z relacją do Pana Boga i tak dalej. Popatrzmy, że poczucie humoru oznacza pewien, pewną zdolność dystansu do samego siebie. Że potrafimy śmiać się, nie wyśmiewać innych, ale poczucie humoru polega na tym, że potrafimy śmiać się nawet z samych siebie, czyli mamy pewien dystans. Mamy pewien, a dystans to znaczy, że mamy pewne krytyczne spojrzenie na samych siebie, a bez takiego dystansu bardzo trudno będzie dążyć do świętości, bo jeżeli człowiek nie widzi pewnych swoich wad, nie widzi pewnych swoich słabości, właściwie nie będzie wiedział, w którym kierunku ma podążać. Dlatego wydaje mi się, że taka, taki prosty element wymieniony przez papieża Franciszka, jakim jest poczucie humoru, jest takim bardzo ciekawym sygnałem, że również tutaj mamy do czynienia z jakąś drogą do świętości, czyli takim innym elementem, który papież Franciszek właśnie wymienia przy okazji tej encykliki, chociażby jest znoszenie. No ktoś powie, no co to znaczy znosić? To przede wszystkim chodzi tu o znoszenie pewnych rzeczy trudnych. Dzisiaj człowiek nie ma cierpliwości do znoszenia. Wiadomo, że niejednokrotnie przejaw świętości polega na tym, że reagujemy na rzeczy, które są złe, na rzeczy, które są potrzebne do zmiany, że reagujemy na pewne niesprawiedliwości, które dostrzegamy wokół siebie. Patrzmy, że to także jest przejaw pewnej gorliwości naszej w stosunku do zmiany rzeczywistości. Ale papież Franciszek mówi, że czasami człowiek po- powinien znosić pewien trud, znosić pewną uciążliwość, która pojawia się wokół niego. Czasami także jest to przejaw pewnej, pewnej świętości. Jest to także pewna postawa, która może być zaliczana do takich przejawów świętości. Więc papież Franciszek właśnie poza tymi ośmioma błogosławieństwami, poza jakimiś ostrzeżeniami przed niewłaściwym dążeniem do świętości, zwraca uwagę na takie drobne elementy. I wydaje mi się, że to też jest taka cecha świętości a la Franciszek. Że Franciszek uważa, że czasami w drobiazgach, w drobnych rzeczach my możemy ukazywać i realizować naszą świętość. Wcale nie trzeba zrealizować czegoś tak niezwykłego, jak często nam się to kojarzy ze świętością. No chociażby jak jacyś mistycy, którzy napisali potem dzieła teologiczne, czy wielcy teologowie jak święty Tomasz z Akwinu, czy męczennicy, którzy heroicznie oddali swoje życie za wiarę Chrystusa. Papież Franciszek mówi, że czasami świętość po prostu, trochę jak ci święci sąsiedztwa wymienieni przed chwilą, jest pewną codziennością. Zresztą pewne kanonizacje czy beatyfikacje, które ostatnio się dokonały, czy nawet dokonują się, patrzmy, są tego potwierdzeniem. Teraz niedługo będziemy mieli do czynienia z kanonizacją Giorgia Frassatiego czy Carla Acutisa. Popatrzmy, że ci dwaj młodzi święci, bardzo młodzi chłopacy, właściwie w codzienności to realizowali. Realizowali, można powiedzieć, pewien styl zwykłego, normalnego życia, czy jako studenta, czy jako ucznia, ale w ich postawie było widać pewne drobiazgi, pewne zaangażowanie na rzecz chorych, cierpiących, jak u Frassatiego, czy zaangażowanie na rzecz kultu Eucharystii, jak u Carlo Acutisa. Popatrzmy, że w potrzebach małych rzeczy, które jednak gdzieś wprowadzają nas w świętość. I wydaje mi się, że znowu jest to cały sens tej encykliki, żebyśmy nie tyle dążyli do nie wiadomo jak wielkich, heroicznych dzieł, które czasami są przejawem świętości, ale docenili, że ta świętość również może realizować się w drobiazgach i w bardzo codziennym naszym życiu. Zresztą to, co Jan Paweł drugi powiedział, że jest to dążenie w codzienności do wysokiej miary życia chrześcijańskiego. Czyli ta codzienność jest pewnym kluczem do świętości. Podsumowując tą encyklikę, można powiedzieć, że jest to pewien podręcznik, pewien drogowskaz, który jakby zachęca nas do tego i chce nas przekonać w jednym, że świętość jest dostępna dla każdego. Jak mówiła często śpiewana piosenka, świętym każdy może być, to ta encyklika jeszcze mocniej to potwierdza, że świętość jest na wyciągnięcie ręki każdego chrześcijanina. Bóg zapłać.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.